Jo. I. Ja. Tu chodź, tu chodź.
To był kamień spod mojej chałupy. Natrafiono na niego podczas kopania gliny. Wtedy to bowiem ruszyła w wiosce nowa parowa, w wiosce koło Rakoniewic, nowa parowa cegielnia. Właściciel cegielni hrabia Hermann von Schlieffen ogromnie się tym znaleziskiem ucieszył. Upatrzył więc sobie dla tego kamienia najpiękniejszy zakątek w swoich posiadłościach. Był nim wąski pas łąki w leśnym wąwozie przebiegającej pod szosą. Potem hrabia zginął na wojnie, a kamień bielił się w słońcu przez całe 20 lat po pierwszej i kilkanaście lat po drugiej wojnie światowej nad Ślągiem. Kiedy, jak i czym przewieziono go stamtąd na rakoniewickie pola, to już młodzi tutejsi ludzie lepiej wiedzą ode mnie. Tak więc hrabia strzelał, a Pan Bóg nie spieszył się z zniesieniem kuli w kierunku przeciwnym. Albowiem na kamieniu, na którym miał stanąć pomnik Ottona von Bismarcka, widnieje dziś płaskorzeźba z podobizną Michała Drzymały.